Namaste, witam Was serdecznie. Ostatnio omawiałem temat Kala Purusza, czyli naturalnego horoskopu. Dzisiaj omówię znak Barana. Jak już wiemy, w naturalnym horoskopie znak Barana jest bardzo istotny i ważny, dlatego że jest to pierwszy znak zodiaku w naturalnym horoskopie. Ukazuje nam zawsze początek, inicjację czegoś nowego, więc dzisiaj pokrótce opowiem Wam, jak w tradycji wedyjskiej jest przedstawiany ten znak zodiaku. Więc wiemy, że ten znak zodiaku, ascendent w Baranie, jest y, bardzo waleczny, tam jest agresywność, brak ostrożności, tak, duża aktywność, y, energiczność, tak, czyli osoba, która y, jest bardzo, bardzo podatna na, na działanie. Jeśli spojrzycie sobie tutaj na ten nasz diagram, tutaj jest znak barana, byka, bliźniąt, raka, lwa, panny, tula, czyli waga, tutaj mamy znak skorpiona, strzelca, koziorożca, wodnik i ryby. W tradycji wedyjskiej ten znak barana tutaj ma jakby dwa symbole. Jeden to baran, tak jak w tradycji zachodniej, i również jest to symbol kozy. Ale jest również opisany jako osoba, co trzyma w ręku włócznię, tak? Ma duże, silne ciało, jest bardzo ten znak silny w nocy. Co to oznacza? Że osoby, które urodziły się w ascendencie w znaku barana, mniej więcej około godziny dwudziestej drugiej, ten znak jest jeszcze silniejszy, tak? Również kierunek wschodni jest tutaj bardzo pomyślny. Jeśli chodzi o kierunki, to każdy znak zodiaku ma również swój kierunek, planety mają swoje kierunki. Wiemy, że to jest znak kardynalny, dlatego wyjazdy za granicę są tutaj również wpisane, jak i kierunek, kierunek również wschodni, jeśli chodzi o znak zodiaku. Wiemy, że dziesiąty dom od Księżyca jest bardzo ważny w analizie horoskopu i analizując właśnie dziesiąty dom od Księżyca jesteśmy w stanie zobaczyć, jaki kierunek będzie właściwy do tego, aby, abyśmy wiedzieli, kto albo gdzie będzie wspierał nasz zawód. Ok, wiemy, że również, że tym Znakiem zodiaku włada Mars, tak? Dlatego ukazuje, ukazuje tutaj waleczność, tak? On nie chce tutaj jakby niszczyć, tak? On chce tworzyć, jest obrońcą życia. Ale to również jakby nie oznacza, że nie potrafi walczyć, tak? Nawet dwoma rękami jest w stanie walczyć, tak? I to jeszcze w nieczysty sposób, tak? Dlatego jeśli twój Mars, tak, w horoskopie jest silny, to pamiętaj, że nie zawsze będziesz walczył fair play. Mars jest w stanie pokonać Saturna, tak? Jak i Rahu, bez żadnego, bez żadnego problemu. Saturn jest z natury taki powolny, on zacznie myśleć, zastanawiać się, a Mars staje się bardzo szybko zły, poirytowany i od razu atakuje, tak? Dlatego jest to bardzo negatywna jakby cecha tego znaku, że osoba pierw działa, a później myśli, tak? Oczywiście, kiedy mamy aspekt Jowisza w danym horoskopie na lagnę, na pierwszy dom, na, tym bardziej na znak Barana, to osoba będzie używała swojej inteligencji, tak? O tym jeszcze będę mówił, tak? Wiemy, że Mars włada, że ten znak włada dwoma, że Mars ma dwóch władców, tak? Czyli ma władcę, władcą jest znak Barana i, i znak Skorpiona, tak? Czyli Mars ma dwóch władców i tam energia Marsa w, w Baranie, energia Marsa w Skorpionie jest kompletnie inna, tak? Jedna daje siłę do działania, do rozpoczynania nowych projektów, a nawet do leczenia innych. Natomiast Skorpion jakby ma za zadanie transformować nas na wyższą świadomość, tak? Mars, który może ciebie zabić, dlatego że jest to ósmy dom w naturalnym horoskopie, tutaj jest znak Skorpiona, podobnie jak Słońce i Mars, tak? Mamy dwie graha, planety, które są ogniste, ale jakby ich rola, ich zadanie jest kompletnie inne. Ten znak jest bardzo ważny, dlatego że ukazuje początek, tak? Wiemy, że w Kala Purusza, w naturalnym horoskopie, to jest pierwszy dom. Dlatego ten znak y, ukazuje coś, co inicjujemy, tak? To, co również jest bardzo interesujące, to to, że ten znak jesteśmy w stanie podzielić na trzy części. I ten podział nie, występuje z powodu nakszatr, czyli gwiazd, mamy dwadzieścia siedem gwiazd, tylko ten podział występuje jakby w każdym znaku zodiaku z powodu swojej natury, tak? Że inna energia, inny przepływ energetyczny jest do dziesięciu stopni znaku Barana, jeszcze inny jest od dziesięciu do dwudziestu i od dwudziestu do trzydziestu stopni ta energia tego znaku jest kompletnie inna. Więc tak dla Was taka szybka informacja, że dziesięć stopni do dziesięciu stopni w znaku Barana to są tak zwane nogi, tak? Tutaj ukazana jest praca, tak? Osoba będzie dużo chodzić, tak? Kolejne stopnie to jest tak zwany żołądek, ukazuje taką siłę trawienia, tak? Że jesteśmy w stanie również nosić dużo kilogramów, że taka osoba jest w stanie strawić bardzo dużo, dużo problemów w swoim życiu. I kolejne stopnie od dziesięciu do dwudziestu tutaj jest ukazana tak zwana inteligencja, głowa. Osoba będzie bardzo nastawiona intelektualnie na, na życie, czyli bardzo silna inteligencja. Więc kiedy widzimy ten znak zodiaku, to nasza koncepcja powinna pojawić się w naszych umysłach, że ym, pierwszy dom w horoskopie to nasza głowa i ta głowa powinna być silna, powinna być mocna, tak? Kiedy ona jest silna, mocna, kiedy nasz intelekt jest, ym, y, jest silny, wtedy w naszym życiu, nawet jeśli pojawią się problemy, będziemy w stanie pokonać, y, poradzić sobie z tymi y, problemami. Więc jeśli y, macie horoskop i, i widzicie, że w różnych aspektach y, mamy pewien problem i nie wiesz, jakie remedium, czyli tak zwane lekarstwo zastosować, żeby pomóc y, tej osobie, y, pamiętaj o lagnie, pamiętaj o pierwszym domu, dlatego że pierwszy dom to jest jak Mars, pierwszy dom to jest jak znak, y, znak barana, tak? My musimy mieć silny ten, ten znak, aby sobie w życiu y, pora-, poradzić, tak? Więc jak wzmocnisz lagnę, to twoja inteligencja, twoje ciało się wzmocni i życie automatycznie się polepszy, tak? I kiedy widzisz jakiś symbol związany z twoją lagną, czyli z twoją ascendentem, pamiętaj, że jakiś, jakieś szczególne szczęście czy wzmocnienie tego znaku jest w stanie dać nam jakby rozwiązanie. W innym, na przykład dla znaku barana to jest znak <laughs> barana, tak? Kiedyś z, z moj-, jeden z moich nauczycieli Visti, Larsen, opowiadał, że wielki muzułmanin o imieniu Akbar, tak, miał Tula Lagnę, czyli ascendent w znaku, w znaku tutaj wagi i w swoim domu miał ogromną złotą wagę, tak? Więc może to być w zależności od znaku zodiaku, dobrze trzymać blisko swojego łóżka albo na biurku jeden ze znaków, który dotyczy twojej lagny, twojego pierwszego domu. Dlatego, że to ten symbol ascendentu jakby ukazuje twoje szczęście, ukazuje twoje ciało, ukazuje twoją inteligencję, ukazuje ciebie, tak? Dlatego, że pierwszy dom to my, pierwszy dom to nasze ciało, pierwszy dom to nasza głowa. Oczywiście wiemy, że w astrologii każdy znak zodiaku od pierwszego domu pokaże inną część naszego ciała, ale pierwszy dom to nasza głowa, nasza inteligencja. Dobrze. Ym, przygotowałem Wam y, kilka informacji na temat ascendentu w Baranie, tak? I wypisałem tutaj, że podatny na ogień, zainteresowany podróżowaniem do innych krajów, zazdrosny, ym, jest podatny na jąkanie się, tak? Podatny na problemy z żółcią, choroby kreowane przez ciepło i posiadający zdolności. Na kolejnym slajdzie macie tego, tych informacji tutaj więcej. Więc jeśli chodzi o ascendent w Baranie, on ukazuje nam złość, ukazuje nam waleczność, oporność, tak? Osoby są zainteresowane również podróżami zagranicznymi. Dlaczego? Dlatego, że jest to znak kardynalny, tak? Wiemy, że znaki kardynalne jak najbardziej lubią podróżować i mają swoją karmę bardzo mocno związaną z wyjazdami, tak? Co jeszcze możemy tak by przypisać temu znakowi, tak? Tak jak mówiłem, aktywność, szybkość w działaniu, nieostrożność, to się właśnie bierze również z tych pierwszych dziesięciu stopni znaku Barana, tak? Znak, który ma w sobie dużo ognia, dlatego że włada tym znakiem Mars, tak? I to, co jest wyraźne w tym znaku, to zazdrość, tak? Dlatego y, osoba może nie być szczęśliwa, tak? I w naturalnym horoskopie Merkury jest władcą szóstego domu, czyli domu y, wrogości. Y, zazdrość, dlatego osoby z lagną w Baranie mają przyjaciół w szóstym domu, co powoduje y, konflikt, tak? Konflikt z, przyjac- z przyjaciółmi. Ok, kolejna sprawa jest to, że osoba może się jąkać, a to dlatego, że drugi dom od lagny, drugi dom od ascendentu w Baranie to byk, którym włada Wenus, czyli planeta y, wodna. To jest spowodowane tym, że osoba, kiedy, y, kiedy coś mówi, nie zawsze jest to poukładane, tak zwany przecinek powinien być w pewnym y, miejscu, tego przecinka nie ma, więc osoby w ascendencie w Baranie będą miały tego problem. Ok, więc tym bardziej wiemy, że Jak ktoś ma maleficzną planetę również w drugim domu, będzie miał problemy z, z mówieniem, z wypowiadaniem się, tak? Osoba, mogą, osoba może mieć duże umiejętności, tak? Że ze względu na to, że będzie lubiał pracować, tak? Osoba może być religijna. Dlaczego? Dlatego, że dziewiąty dom od, yy, od barana to Strzelec, czyli władca nim, włada nim Jowisz, władcą jest Jowisz, dlatego jest to bardzo korzystne dla osób, które będą praktykowały życie duchowe, tak? Więc widzicie, co ja robię? Ja patrzę na ascendent i patrzę na domy, które są od ascendentu i jestem w stanie jakby zinterpretować, co i jak dana osoba będzie funkcjonować, jakie cechy będą się manifestować, jakie pozytywne aspekty będą w życiu tej osoby, jakie negatywne aspekty będą również się pojawiać, tak? Okej. Co mamy jeszcze w tym ascendencie? Osoba będzie szybko chodzić, tak? To już mówiłem, ale również będzie obdarowana różnego rodzaju bogactwem, tak? Czyli jest tutaj również korzystne, jeśli chodzi o bogactwo. Ten znak, jak już mówiłem, nie pokazuje osobę inteligentną, tak? Tutaj może zmienię i zobaczycie, że osoba, co wypisałem, religijna, może niszczyć również innych bogactwo, osoba o kapryśnych poglądach, radosny, problemy z paznokciami, odrzucony przez ojca, szybko chodzi, będzie cnotliwy i dawał dużo szczęścia, osoba cnotliwa, ale może być odrzucona nawet przez bliskich i będzie dostarczała szczęście i bogactwo innych, tak? Czyli to wszystko można jakby zobaczyć w ascendencie w znaku ym, barana. Jeśli chodzi o inteligencję, o której tutaj ym, wypisałem, to pamiętajmy, że ym, jeśli chodzi o inteligencję, że sam znak barana jej jakby nie posiada. Dlaczego? Dlatego, że jest, pierwsze to jest impuls, tak, który będzie bardzo mocno widoczny w tym znaku. Dlatego potrzebujemy innej graha, czyli innej planety, takiej jak aspekt Jowisza, na to, żeby ta inteligencja zamanifestowała się w życiu tej osoby, tak? Dlatego, że w innym wypadku ta osoba będzie znana z porywczości, z tego, że szybko się irytuje, szybko się złości. Wiemy, że pierwszy dom w horoskopie to sława. Dlatego osoby z ascendentem w baranie będą znane, tak? I teraz pytanie jest, czy one będą znane z właśnie tej waleczności, złości, czy również z innych aspektów, tak? Dlatego, że Dlatego, że kiedy jest aspekt właśnie Jowisza, taka osoba będzie znana z, z wiedzy. Jeśli jest aspekt dla przykładu Księżyca, Księżyc jest bardzo korzystny i, i pokazuje tutaj społeczeństwo, że osoba będzie znana z, z tego, że społeczeństwo będzie bardzo ją wspierać, będzie znana z tego, że będzie lubić również innych, nie będzie miała w sobie tyle zazdrości w stosunku do innych, dlatego że wiemy, że Księżyc w pierwszym domu jest bardzo korzystny. On ym, nie ma wrogów. Księżyc natury, jak inne graha, inne planety mają w sobie tą naturę i wrogość w stosunku do innych graha, innych planet. Księżyc tego nie ma. Więc jest to bardzo ważne, czy może Jowisz jest jeszcze w pierwszym domu, jakby zmienia również naturę i charakter tej osoby. Wypisałem tutaj również, że ascendent w Baranie może niszczyć, niszczyć bogactwo. To wynika z tego, że Jowisz, sygnifikator bogactwa, jest tutaj, włada dwunastym domem, czyli domem ryb, więc osoba może niszczyć innych bogactwo, tak? Ten znak z natury również też jest radosny. Wypisałem, że dostarcza szczęścia. Wiemy, że szczęście pochodzi z czwartego domu. W naturalnym horoskopie, czy tutaj z ascendentem w Baranie, to jest znak raka. Władcą jest tutaj księżyc, więc ta osoba będzie miała dużo takiej pogody ducha, będzie szczęśliwa, będzie tą osobą, która również daje innym szczęście, radość, poczucie bezpieczeństwa, miłości, więc jest to bardzo, bardzo korzystne, tak? Odrzucony przez ojca, dlatego że władcą dziewiątego domu jest Jowisz, Jowisz również władca włada dwunastym domem, a dwunasty dom to ojciec. Więc w ten sposób można jakby analizować każdy ascendent i zrozumieć naturę tego ascendentu, jak inne rzeczy będą manifestować się w naszym życiu.
Więc to tyle, jeśli chodzi o znak Barana. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia na następnym nagraniu, które będzie jeszcze w tym tygodniu i będę mówił na temat znaku byka. Pozdrawiam.